Dzień dobry Państwu. To są Podatki Info, a w nich jak zwykle moimi gośćmi są Sylwia Rzepka, Janina Pokaska, a gościem specjalnym dzisiaj jest Henryk Klin, biegły rewident.
Sylwia Rzepka.
Witam serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj będziemy rozmawiać z naszym ekspertem o przekształceniach jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o.o., czyli z ograniczoną odpowiedzialnością.
Jest to problem ludzi mojego pokolenia, którzy rozpoczęli działalność gospodarczą ileś tam lat temu, no i kontynuują ją, nie biorąc pod uwagę, że różne rzeczy się zdarzają, różne przypadłości i powstaje problem kontynuowania tej działalności w przypadku śmierci, w przypadku jakiegoś wypadku nieszczęśliwego, czy innych sytuacji, kiedy ta działalność nie może być kontynuowana i powstają dwa problemy. Pierwszy problem to jest właśnie kontynuacja działalności i drugi problem to jest podział majątku, który został wypracowany przez właściciela. Obie te kwestie są dosyć trudne. O ile ta pierwsza działalność znalazła swoje rozwiązanie w przepisach o sukcesji, że po śmierci właściciela można powołać sukcesora, który tą działalność kontynuuje, to nie rozwiązuje tego drugiego problemu, który jest niezwykle ważki. Jak wiemy z obserwacji otoczenia, często problemy majątkowe dzielą rodziny na wiele lat, niekiedy nigdy nie dochodzi do zgody. Natomiast przekształcenie działalności gospodarczej w spółkę powoduje, że w spółce są udziały. Te udziały można podzielić, można sprzedać, można przydzielić dzieciom, żonie, innym osobom, pozostając nadal właścicielem, a przynajmniej zabezpieczając sobie istotny głos, ostateczną decyzję w kwestiach prowadzonej działalności gospodarczej. Jest to, myślę, niezwykle ważne.
No właśnie, Henryku, ty z początku zacząłeś mówić, kto tak naprawdę powinien zrobić tą sukcesję, tak? Przekształcić tą jednoosobową działalność gospodarczą w spółkę kapitałową. To komu byś to polecił? Którym przedsiębiorcom?
No przede wszystkim osobom, które są w wieku 50-60 plus, ponieważ tutaj jak gdyby to zagrożenie powstaje największe, ale znam też sytuację i Państwo pewnie też sobie przypominacie sytuację, kiedy osoby w sile wieku prowadzące pełną działalność naraz na skutek różnych okoliczności albo giną w wypadku, albo umierają na skutek wylewu, zawału, nieszczęśliwych takich sytuacji.
Nieszczęśliwych wypadków. No tak, bo to jest jednak cały czas ta spółka teoretycznie powinna być w toku, no bo przepływy pieniężne, prawda, cały majątek to jest machina ogromna, która się toczy.
No to jest pozycja na rynku również, prawda, że wiemy, że ta firma istnieje i nie jest zagrożona, więc przekształcenie działalności gospodarczej, która ma swoje walory, bo jest łatwa do założenia, łatwa do prowadzenia, łatwa do rozliczeń podatkowych.
Tak.
I to są te momenty, które ułatwiają prowadzenie tej działalności, no bo z założeniem spółki wiąże się konieczność prowadzenia pełnej księgowości, wyższych kosztów, no ale zawsze jest coś za coś.
No właśnie. Tak, ale właśnie na przykład te osoby, które, bo tak łatwiej jest niby otworzyć, zamknąć działalność gospodarczą, tak, otworzyć sobie spółkę kapitałową. Ale może nam powiesz coś o tym, że właśnie jeżeli się jednoosobowa działalność gospodarcza bardzo rozrasta, jest bardzo dużo majątków tej jednoosobowej działalności gospodarczej, to nie jest tak łatwo teraz zamknąć działalność gospodarczą, żeby otworzyć właśnie sobie spółkę, na przykład spółkę kapitałową. Łatwiej jest właśnie przekształcić ją.
Tak, dlatego, że wtedy jest jakby ciągłość działalności, jest kontynuacja i zamknięcie działalności wiąże się z koniecznością. Po pierwsze, zinwentaryzowania całego majątku, rozliczeń z VAT-em. Czy ja ten towar sprzedałem, czy nie sprzedałem, z punktu widzenia przepisów podatkowych muszę odprowadzić VAT od zapasu, który mi pozostał na moment zamknięcia działalności. Przekształcenie pozwala po prostu przejść łagodnie z jednej formy prawnej w drugą formę prawną, zachowując cały majątek i dodatkowo mając szerszą ewidencję.
Łagodniej.
Mankamentem prowadzonej działalności gospodarczej i książki podatkowej jest między innymi to, że książka nie przewiduje ewidencji naszych rozrachunków, czyli naszych należności, naszych zobowiązań. Trzeba sobie to mieć albo pamiętać, albo prowadzić swoją dodatkową ewidencję. Nie przewiduje ewidencji stanów magazynowych jako takich. Robi się tylko inwentaryzację na początek roku, na koniec roku. Natomiast nie mam wglądu w bieżące zmiany stanu zapasów. Więc z mojego doświadczenia wynika, że przekształcenie działalności gospodarczej w spółkę z o.o. jest jak najbardziej celowe z wielu punktów widzenia.
Tam też te rozliczenia z kontrahentami też przechodzą, prawda? Bo jak zamkniemy, to musimy rozliczyć. A tutaj jak przekształcamy, to jednak mamy jakby dalej tą kontynuację tej działalności, nie?
Tak, tak. Po prostu w naturalny sposób jest dalej ta działalność kontynuowana. Może być zachowana ta sama nazwa, to samo logo, Zmienia się tylko tyle, że w nazwie działalności gospodarczej jest imię i nazwisko właściciela, a w spółce z o.o. może być, nie musi być. No, w każdym razie dla kontrahentów zewnętrznych
Jest to prawie niedostrzegalne.
może być to zupełnie niedostrzegalne.
No tu Janinie właśnie ukradłeś pytanie o mankamentach.
A ja tak.
<laughs>
<laughs> Tak, od razu odpowiedź poszła. A ja mam takie pytania, jak przygotować firmę do takiego przekształcenia?
Przepisy związane z przekształceniem znajdują się w kodeksie spółek handlowych i tam jest określone, jakie muszę przygotować dokumenty, w jakim trybie i złożyć wniosek do sądu o zmianę formy prawnej. Czyli jest tam określony plan przekształcenia, jest konieczność sporządzenia bilansu początkowego. No to jest też pewnego rodzaju trudność, ponieważ z książki podatkowej muszę teraz stworzyć bilans firmy, czyli obraz jej majątku i źródeł finansowania, czego nie mam wcześniej, ponieważ tutaj jeszcze dodatkowym mankamentem książki podatkowej, o której sobie może nie wszyscy zdają sprawę, to to, że prowadzący działalność odpowiada za zobowiązania całym swoim majątkiem prywatnym również. Jeśli nie zrobi intercyzy z małżonką, to również cały majątek, jakim dysponują, może podlegać
Zajęciu.
zajęciu natomiast przy spółce z o.o. już tego problemu nie mamy w takim stopniu.
Bo tylko do wysokości wkładu.
Do wysokości
Do wysokości
To znaczy, jakoś zabezpieczamy swoje majątki.
kapitału.
Jeżeli nawet chcemy tak zabezpieczyć swój majątek, to też możemy przekształcić jednoosobową działalność w spółkę z o.o.
No, różne mogą być
Z tego powodu też.
powody.
powody, tak? Często dzieje się to tak, że właściciel prowadzący działalność gospodarczą nie zauważa tego majątku, tak? Kiedyś takie porównanie słyszałem, że to jest tak jak pasterz, który weźmie jagnię na swoje ramiona i je niesie. Nie zauważa, że w międzyczasie z tego jagnięcia to jagnię przekształciło się w dorosłą, ciężką owcę i on ją dalej dźwiga na swoich ramionach, będąc przekonany, przecież dawałem radę dotąd, to dam radę dalej.
Owce.
A czy takie przekształcenie jednoosobowej działalności gospodarczej w spółkę z o.o., czy długo to trwa, ten proces cały przekształcenia?
To zależy od stopnia przygotowania i szybkości działania. Myślę, że może się on zamknąć W 2 miesiącach, tutaj terminem, którego trudno określić, to są działania sądu, bo sąd musi po pierwsze, dodatkowo jeszcze, o czym nie mówiłem dotąd, powołać biegłego rewidenta, którego zadaniem jest sprawdzenie, czy majątek wykazany przez właściciela w bilansie jest rzeczywiście prawidłowo wyceniony i posiada taką wartość, jaka została wykazana. Sąd, o czym też może nie ma powszechnej świadomości, stoi na straży prawidłowości funkcjonowania rynku i bezpieczeństwa osób, które się na tym rynku znajdują, a głównie przedsiębiorców. W związku z tym do sądu muszą być składane co roku sprawozdania finansowe, żeby można było sprawdzić każdego kontrahenta, jak funkcjonuje, jakie osiąga wyniki, jak również wyeliminowania podmiotów, które są wydmuszkami, tak? Jak możemy powiedzieć, że niby jest tam majątek, a tego majątku nie ma. Dlatego biegły rewident dokonuje sprawdzenia tego majątku i wydaje opinię o planie przekształcenia i o tym, czy ten majątek wnoszony do spółki z o.o. rzeczywiście posiada taką wartość, jaka została wykazana w dokumentach.
Zadeklarowane, tak.
Więc tutaj nie mamy wpływu najczęściej na to, na datę wydania postanowienia przez sąd, tak? Sąd wydaje postanowienie po pierwsze o powołaniu biegłego wskazanego przez przedsiębiorcę, po drugie o zarejestrowaniu spółki. Znam przykłady, że to się zamyka w 2 miesiącach, jeśli tutaj jest odpowiednie, że tak powiem, zdecydowane, szybkie działanie i monitorowanie całego procesu również po stronie sądu.
To dosyć szybko. Myślałam, że to tak z pół roku, tak 5-6 miesięcy. Dosyć szybko, 2 miesiące. Nie jest tak długo.
Od momentu powołania biegłego biegły dostaje termin 30 albo 60-dniowy. Kodeks przewiduje, że w ciągu 2 miesięcy ma wydać opinię o majątku. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, że jeśli sprawa jest szybciej przygotowana, jeśli jest szybszy kontakt z biegłym już na etapie sporządzania tych dokumentów, że on zna te dokumenty, zna tę sytuację, to ta opinia może być wydana w ciągu tygodnia, powiedzmy, tak? I dalej już zależy od sądu, w jakim terminie zarejestruje spółkę.
No właśnie, a jak przygotować firmę do przekształcenia? Jakie są nakłady? Oprócz tego, że...
Nakłady w samej działalności spółki, czy w samej działalności firmy, bo to jeszcze nie jest spółka, przede wszystkim konieczna jest inwentaryzacja, czyli proces, który firma i tak co roku robi, bo jest zobowiązana na koniec roku zrobić inwentaryzację przede wszystkim zapasów. No tutaj ta inwentaryzacja byłaby jeszcze poszerzona o nasze należności, o nasze zobowiązania, tak żeby mieć pełny obraz.
Dodatkowym nakładem może być koszt związany ze sporządzeniem tego planu przekształcenia, że można to powierzyć firmie wyspecjalizowanej, która to zrobi profesjonalnie, przygotuje też umowę spółki. Tutaj są też zagadnienia ważne, strategiczne, nad którymi się trzeba pochylić, w jakiej wysokości ma być ten kapitał. Nie jest to obojętne. Minimalny poziom kapitału w spółce z o.o. to jest 5000. To nie jest duża kwota, ale wysokość tego kapitału świadczy o wiarygodności spółki. Dlatego jeśli przekształcamy spółkę z o.o. w spółkę akcyjną, no to już tutaj ten kapitał zakładowy, ten kapitał podstawowy, ten fundament, na którym się ta spółka zawiązuje, już wynosi 100 tysięcy. Więc tutaj na ogół z moich doświadczeń w prowadzeniu działalności gospodarczej to nie jest żaden problem, to jest tylko kwestia strategiczna, ile będzie kapitału podstawowego, a ile będzie kapitału zapasowego, który stanowi pewnego rodzaju też bufor, zabezpieczenie na sytuację, kiedy spółka wygenerowałaby w kolejnym roku stratę. To wówczas tą stratę można sfinansować z kapitału zapasowego.
Także zachęcamy wszystkich do tego, żeby się przyjrzeć swojej działalności gospodarczej i zastanowić się, czy spółka kapitałowa to nie jest rodzaj działalności, w którą warto zainwestować, powiedziałabym, czas i pieniądze i zainteresowanie, bo jednak daje to pewne określone korzyści.
No i przyjąć do wiadomości, że nie jesteśmy wieczni, nie jesteśmy wieczni.
Nie jesteśmy wieczni. <laughs> No w naszym wieku można to spokojnie powiedzieć. <laughs> Dziękuję bardzo. A moimi gośćmi była Sylwia Rzepka, Janina Pokaska, a gościem specjalnym był Henryk Klin. Bardzo dziękuję.
Dziękuję Państwu za uwagę.